No witam serdecznie, z tej strony Akademia FUT. Ostatni film z tanim mega OP składem przyjął się bardzo fajnie i pod materiałem było mnóstwo próśb o kolejny, ale z droższym składem. Dlatego w odpowiedzi chciałbym zaproponować Wam takie rozwiązanie. Skład zbudowany jest na formacji 4-3-3, lecz po pierwszym gwizdku przechodzę na ustawienie 4-1-2-1-2 wąsko. Jeśli interesują Was wytyczne i taktyka, to odsyłam do pierwszego materiału na tym kanale, bo dokładnie w taki sposób grałem i jest tam wszystko precyzyjnie wyjaśnione. Składzik możecie zbudować przy niewielkim budżecie na poziomie około 100 tysięcy coinsów. Dodatkowo muszę wspomnieć jeden drobny aspekt. Wchodzącym z ławki był Ousmane Dembele i w roli Jokera spisał się znakomicie. Co ciekawe, duża część budżetu zawiera się w dwóch zawodnikach, informach Lali i Traore. Dodatkowo dodam, że skład testowałem jeszcze zanim dostępna była druga karta w formie Nicolasa Pepe i gdybym miał na nowo budować to zestawienie, to na prawym skrzydle postawiłbym właśnie na niego. Traore jest świetnym graczem, lecz ma jeden mały defekt. Jedną gwiazdkę słabszej nogi. Jego dribbling jest bardzo przyjemny, podania precyzyjne, lecz niestety gdy przychodziło uderzyć jego słabszą, prawą nogą, to reprezentant Burkina Faso wyglądał, jakby zamiast dolnej kończyny miał protezę. Na lewej stronie ataku można zamaskować jego braki i jako zawodnik wykańczający akcję prezentował się bardzo solidnie. Obok niego hasa chyba najlepszy napastnik oceniony poniżej 84, Memphis Depay. Holender jest piekielnie szybki, ma świetną muskularną sylwetkę i bardzo dobrze się przepycha. Potrafi powalczyć w pojedynkach główkowych i dysponuje klinicznym wykończeniem akcji. Jeśli szukasz naprawdę taniego napastnika, to z pełnym przekonaniem mogę Ci go polecić, nie zawiedziesz się. Za ich plecami biega maestro tego składu, rozgrywający przez duże R. Fekir, gdyby grał w lidze angielskiej, nie kosztowałby 10 tysięcy coinsów, a zapewne jakieś 5 razy tyle. Na szczęście skład oparłem na graczach z ligi hiszpańskiej i francuskiej, dlatego w wyznaczonym budżecie spokojnie możemy sobie na niego pozwolić. Francuz ma dokładnie to, czego oczekuję od gracza grającego na pozycji 10. Solidne tempo, świetny strzał z dystansu, genialny dribbling, fajne podania i siłę lepszą niż niejeden środkowy obrońca. Dodatkowo 4 gwiazdki sztuczek sprawiają, że jest w mojej opinii najlepszym SPO dostępnym w grze w tym przedziale cenowym. Dodatkowo fakt, że jest reprezentantem Tricolores sprawia, że nie trudno wkomponować go w jakąś droższą i lepszą hybrydę. Polecam go bardzo, jest świetnym wielozadaniowym piłkarzem i podejrzewam, że spokojnie poradziłby sobie również na pozycji środkowego pomocnika i napastnika. Na pozycji prawego środkowego pomocnika gra Quincy Promes. Holender daje radę, jest szybki, zadziorny, ale nic poza tym. Jest jedynym prawonożnym zawodnikiem ze środkowej formacji i na tej pozycji znalazł się trochę z obowiązku. Chyba jest najsłabszym ogniwem w tym zestawieniu. Natomiast obok niego gra dwóch wymiataczy. Kondogbia i Rabiot prezentują świetny poziom, z tym, że gracz Walencji jest silniejszy i dysponuje lepszym uderzeniem z dystansu.
Obaj świetnie nadają się na zawodników łączących zadania defensywne z ofensywnymi. Francuzi są genialni, ale gdybym miał wybrać jednego z nich, to byłby nim Kondogbia, bo dodatkowo za nim przemawia fakt, że posiada 4 gwiazdki sztuczek. Gwarantują bardzo dobrą jakość w niewielkiej cenie. Na lewej obronie Theo Hernandez. Jego omawiałem już w odcinku o najlepszych tanich obrońcach w grze i podtrzymuję to, co tam powiedziałem. Jest szybki, silny i naprawdę daje radę pomimo słabej oceny ogólnej. W środku formacji defensywnej ustawieni są dwaj Brazylijczycy, Paulista i Marquinhos. Obaj nie popełniali głupich błędów, wyglądali bardzo solidnie. Gracz Walencji prezentował się lepiej pod kątem siły, jest aż o 8 punktów lepszy w tej statystyce i nim grało mi się lepiej. Na prawej obronie Inform Lali. Francuz jest bardzo wszechstronnym graczem. Poza strzałami, które ma ocenione na 62, wszystkie pozostałe statystyki na karcie ma ocenione na 80 i więcej. Jego karta 86 może być poważnym konkurentem o miano najlepszego prawego defensora w grze. Gdybym miał porównać Neto do jakiegoś innego bramkarza w grze, to byłby nim Polak Wojciech Szczęsny. Brazylijczyk bardzo dobrze prezentował się przy strzałach z dystansu, ale również na linii bramkowej potrafił zdziałać cuda. W mojej opinii jest to jeden z najlepszych bramkarzy w grze w tej cenie. Na kanale jest już OP skład do 20 tysięcy coinsów. Tym razem prezentuję Wam zestawienie, które można zbudować za kwotę 5 razy większą. Jeśli chcecie, abym zbudował kolejny, jeszcze droższy skład, to proszę o zostawienie lajka pod materiałem, abym mógł zobaczyć, czy takie filmy przypadają Wam do gustu. Dodatkowo zachęcam do odwiedzenia fanpage'a na Facebooku i obowiązkowo kliknięcia w przycisk subskrypcji.
Nice.
To by było na tyle. Do zobaczenia w następnych materiałach na tym kanale.